Przechodzimy, Dawid, na dużą skocznię ze spokojem. Czy jest trochę stresu związanego z tym, że jeden z was odpadnie dzisiaj po treningach na kolejne dni?
Znaczy ja podchodzę do tego ze spokojem. Wiem, co chcę zrobić na skoczni i wydaje mi się, że i w tych ostatnich tygodniach przygotowań i tutaj już na skoczni normalnej no pokazałem, na co mnie stać i na jakim jestem aktualnie poziomie. Więc podchodzę do tego ze spokojem. Oczywiście mam świadomość tego, że no jeden będzie musiał pauzować. Wierzę w to, że to nie będę ja i że sobie po prostu na tej skoczni poradzę i będę w stanie oddawać dobre skoki.
Jak trener powie, że jutro skaczesz miksty, to się ucieszysz? Bo z tymi mikstami to wasza relacja bywała trudna, ale słyszałem, że w Lake Placid bardzo na przykład chciałeś w mikstach skakać, a ci nie było dane.
No myślę, jak najbardziej się ucieszę, jeżeli będę skakał i mam nadzieję, że będę skakał, bo to jest jednak konkurs rangi mistrzowskiej i po to tutaj przyjechałem, żeby skakać i rywalizować. To jest też kolejny dodatkowy dzień na skoczni, w którym można złapać troszeczkę lepsze czucie, więc jak najbardziej to jest coś, co byłoby wskazane.
A jaka to jest skocznia? Ta duża tutaj? Bo tak wiesz, na oko to ona wygląda jak wszystkie nowe. Trochę jak Pekin, trochę coś tak wizualnie. A technicznie, bo tutaj na przykład trener mówi, że ma dość długi rozbieg stosunkowo.
No technicznie to jest też skocznia też podobna, bym powiedział, do innych. To jest skocznia już nowego typu na nowych profilach, więc skacze się na niej bardzo podobnie. Wiadomo, każda skocznia ma swój gdzieś tam charakterek delikatny i one się między sobą różnią, ale z grubsza patrząc to jest bardzo podobne. Ja jakoś nie pamiętam, żeby to był jakiś przesadnie długi rozbieg. No na pewno nie jest to Bischofshofen, więc aż takiej różnicy nie ma. No myślę, że też niezależnie od tego, czy ten rozbieg jest troszeczkę dłuższy, troszeczkę krótszy, to większego znaczenia nie ma, bo ty i tak musisz zrobić swoje na progu i w locie, i przy lądowaniu. Zobaczymy tak naprawdę. Myślę, że największa niewiadoma to jest to, jakie będziemy mieli warunki po prostu, bo już nieraz na tej skoczni, nawet jeszcze przed przebudową, ona pokazywała właśnie swój charakter i tutaj no wiatr grał kluczową rolę. Wiem, że prognozy są jakie są, może być różnie, no ale to w dalszym ciągu nic nie zmienia w kontekście tego, co ja mam zrobić na progu, jak mam skakać.
A propos prognoz takich sportowych, no nikt nie powie przed drużynówką w czwartek, że Polska jest faworytem do medalu, no bo ten sezon był jaki był. Taki atak z drugiego szeregu jest w ogóle możliwy, czy tak realnie oceniając, przepraszam, że to powiem, ale medal dla nas w drużynie byłby niespodzianką?
No myślę, że patrząc na to, co się działo do tej pory przez ostatnie 2 lata, no to byłby niespodzianką i tutaj nie trzeba filozofa do tego. Ale takie niespodzianki się mogą zdarzyć. No tak jak ja lubię podchodzić do tych konkursów, czyli no chcę po prostu zrobić swoje na tyle, na ile mnie stać w danej chwili. Przy odrobinie szczęścia no, wyniki mogą być różne i w jedną, i w drugą stronę, bo to już zależy, jak się trafi. Ale mam świadomość tego, że zwłaszcza w tym momencie, kiedy te skoki ruszyły trochę do przodu, ta podstawa lepiej funkcjonuje, to jak najbardziej mogę się pozytywnie zaskoczyć, ale cały czas chcę zostać po prostu na tym, w głowie mam to, co mam do zrobienia na skoczni, bo no jeżeli tego nie zrobię, no to sobie tej furtki nie otworzę, że gdzieś tam czy warunki, czy błędy innych zawodników mi pomogą.
5 dni skakania przed nami. Zaczynamy dzisiaj od treningów, później miksty, drużynówka, kwalifikacje i konkurs indywidualny. To jest taka objętość spotykana na co dzień, czy raczej trochę więcej niż zazwyczaj?
No w sezonie na pewno trochę więcej niż zazwyczaj, ale gdzieś tam w sezonie letnim, gdy się przygotowujemy, wyjeżdżamy na zgrupowania, to czasem i tych skoków jest więcej.
Duża skocznia w Trondheim. Skakaliście na niej już parę razy w zeszłym roku w zawodach, później było to takie słynne zgrupowanie. Jaka ona jest?
No nic specjalnego. Normalna skocznia, nie ma w niej nic, co by mnie jakoś denerwowało, ani nie ma nic super, żeby miał jakieś wspaniałe wspomnienia do niej. Więc taki normalny obiekt. Mam nadzieję, że po prostu teraz jak dobrze mi się skacze, to po prostu będzie mi się na niej dobrze skakać i moje skoki będą wyglądać dobrze.
Taki normalny, powiedziałbym nowoczesny, jak te wszystkie, jak była w Pekinie i tak dalej. Teraz wszystkie skocznie się buduje trochę na jedno kopyto te nowe, prawda?
No mniej więcej tak, chociaż tu wydaje mi się, że dalej jest jakby ten rozbieg trochę do starego typu jeszcze, że z początku jest po prostu stromo i to przejście jest takie krótsze niż na tych nowych skoczniach, gdzie gdzieś tam od belki po prostu jakby zaczyna się to całe przejście.
A jak daleko tutaj można latać? Bo wiesz, że sieć zawsze podbijają te filmiki takie ze zgrupowań, że ktoś tam skoczył 150, 140, whatever. Masz taki filmik tutaj z Trondheim?
No mamy chyba ze 145 metrów, jak dobrze pamiętam, tu skoczyłem. Więc no na pewno gdzieś tam do tych 150 można spokojnie latać.
10. miejsce było na normalnej skoczni i wtedy powiedziałeś, że takie pół na pół, z jednej strony fajnie, bo dziesiątka, z drugiej strony wiadomo, że na Mistrzostwach Świata liczą się te trzy pierwsze, a wszystko dalej. Pewnie jeszcze czwarte byłoby o czym gadać, prawda, że było blisko medalu.
Ale tak z perspektywy tych dwóch dni, to było dobre otwarcie Mistrzostw Świata dla ciebie, prawda?
Nie no, jak najbardziej dobre. Nie można powiedzieć, że to jest zły wynik, ale no, po prostu te skoki nie były idealne. Pojawiły się w nich błędy i no tego po prostu chciałem uniknąć <laughs> na zawodach. Chciałem w tych najważniejszych momentach, na tych najważniejszych zawodach w sezonie po prostu oddać najlepsze skoki. A to nie do końca się udało, więc tu ten lekki niedosyt jest.
A błędy się biorą ze stresu? Znaczy, denerwowałeś się w niedzielę?
No, myślę, że nie było <laughs> zawodnika, który by się nie denerwował. To są zawody, więc normalne, że ten stres jest.
Czy konkurs na normalnej skoczni gdzieś tam w tobie siedział w głowie wieczorem czy następnego dnia? Musiałeś to przetrawić? Szczególnie ten drugi skok, no bo sytuacja układała się fajnie, a później to wszystko się <clears throat> zepsuło.
No dokładnie, zepsuło się niestety i tak było to u mnie w głowie. Szczególnie jeszcze po tym skoku dostałem zaproszenie na kontrolę antydopingową, więc ten wieczór nie był zbyt miły. Musiałem to przetrawić, ale myślę, że super sobie z tym poradziłem. Szczególnie w poniedziałek rano jeszcze miałem wizytę z psychologiem i szybko to, że tak powiem, przetrawiliśmy.
Czy to jest tak, że trochę za bardzo chciałeś? Bo na gorąco mówiłeś, że też warunki nie były w porządku, ale trener też trochę analizował, że znów było bardzo agresywnie tam na progu.
No właśnie, ja bym się z tym nie zgodził, no ale... Nie no, tak jak szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie analizowałem tego skoku, bo teraz tak idziemy na dużą skocznię, inna skocznia, to nie ma co grzebać. Popełniłem błąd, na moje odczucie nie było dobrze i tyle.
Dobra, duża skocznia. Jaka ona jest? Bo tak na oko to wygląda jak wszystkie inne nowe na świecie wybudowane, bo mam wrażenie, że teraz projektuje się je według jednego klucza, a dla zawodników to jaki to jest obiekt? Czego tu trzeba przypilnować?
Tutaj na pewno nie można wyhamować prędkości, którą ma się nad bulą, bo tu można powiedzieć, że to jest skocznia zbliżona bardziej właśnie czy do Wisły, czy do Stanów, gdzie ten lot, że tak powiem, nad tą bulą nie jest zbyt wysoki, a później tego powietrza jest dużo więcej na samym dole, nawet jeżeli, nie wiem, ten wiatr jest z tyłu, to odczucie jest takie, że to powietrze w tej niecce cały czas jest i odkąd pamiętam Trondheim takie było i takie się nie zmieniło.
Halvor, który tutaj mieszka i pewnie przeskakał najwięcej ze wszystkich, mówił, że jego zdaniem jak przeniesiesz 60 metr z dobrym powietrzem, to już polecisz bardzo daleko. Miałeś takie sytuacje?
<laughs> Tak, oczywiście i tutaj czasem ten skok na tym progu nie był idealny, ale człowiek właśnie szybko przeleciał ten 60 metr, dobrze się poukładał, złapał tą, że tak powiem, poduszeczkę na dole i na tym potrafił daleko odlecieć, tak? No tu całe szczęście dla mnie będą, że tak powiem, większe różnice niż na małej skoczni i no to może być ciekawy konkurs.
Mamy taką nadzieję. W ogóle tych konkursów teraz będzie trochę, bo dzisiaj zaczynacie treningi, później są miksty, drużynówka, tego skakania jest sporo. Taka sytuacja trochę niespotykana, jeżeli chodzi o sezon, żeby 5 dni z rzędu skakać. No, poza treningami, wiadomo.
No tak, ale sympatycznie. Kto lubi skakać, może sobie poskakać.
No tak, no bo oprócz tego, że to jest robota, to jakby to też jest, rozumiem, pasja.
Tak, jak najbardziej i szczególnie jak pogoda dopisuje, chociaż prognozy pogody nie są zbyt optymistyczne, ale cały czas mam nadzieję, że tu w Norwegii może się wszystko szybko zmienić.
Spróbujmy najpierw zmierzyć się z taką obiegową opinią tłumu, kibiców. To, co najtrudniejsze na Mistrzostwach Świata, to już za tobą, bo teraz im większa skocznia, tym powinno być dla ciebie łatwiej, tak czy nie?
Zdecydowanie tak, natomiast gdzieś tam jakby pomimo tego, że nie przepadam za małymi skoczniami, to uważam, że moja technika jakby nie jest też jakby dostosowana akurat do tej akurat skoczni tutaj małej w Trondheim, także ja się cieszę, że teraz została nam tylko duża skocznia.
Jaka to jest skocznia? Jak tutaj byliście na treningach, to wiesz, w internecie często latem różne zespoły czy zawodnicy wrzucają takie filmiki, o tam skoczyłem 140, 150 na igielicie, ledwo wylądowane, czy nie? Dużo masz takich filmików gdzieś w swoim telefonie?
No mam, ale to jakby bardziej z tej właśnie dużej skoczni, a nie z małej. Też tak naprawdę jak byliśmy tutaj w lato, to głównie skupialiśmy się na skokach na tej większej skoczni. Na małej, z tego co wiem, to odbyliśmy chyba tylko 2 treningi, a na dużej mieliśmy 5, bo też jakby pamiętam, że z tego co pamiętam, to jakby rozmawialiśmy z trenerem i on jakby mówił, że jest tutaj trening na małej skoczni, ale możemy zdecydować, kto gdzie chce iść skoczyć i no pamiętam, że jakby wszyscy praktycznie powiedzieli, że wolą iść na tą większą skocznię.
No to jaka jest ta większa skocznia? Czego tu trzeba przypilnować, żeby daleko polecieć?
Trzeba tutaj przypilnować dobrych warunków, <laughs> bo ona jest naprawdę bardzo podatna na jakby podmuchy i ta stara przed przebudową taka była, ta się niby zmieniła, ale dalej tak jest i generalnie jest to bardzo przyjemna skocznia i jest tutaj dosyć dużo takiej fazy lotu.
co jest przyjemne. No i generalnie trzeba skakać dobrze, tak jak na każdej innej skoczni. Ale tak jak mówię, no jest ona przyjemna, jakby znamy ją, bo dużo tutaj trenowaliśmy, także ja jestem pozytywnie nastawiony.
Trener mówi, że bardzo długi rozbieg. Może z dołu tego nie widać, ale że ten rozbieg, jak wiadomo, zazwyczaj rozbieg jest kluczowy, ale że tutaj do tego przejścia trzeba kawałek dojechać.
Tak, faktycznie nie jest tutaj jakby taki stromy ten najazd, ale no nie jest też tak jak w Bischofshofen, także <laughs> gdzieś tam jest on, wydaje mi się, nieco dłuższy, ale nie sądzę, żeby było to problematyczne.
Nakładasz na siebie jakiekolwiek oczekiwania przed treningami i później przed tym, co dalej, czy step by step, krok po kroku?
Staram się nie nakładać, bo wiem, że to miałoby na mnie zły wpływ, więc gdzieś tam podchodzę do tych skoków zadaniowo, żeby po prostu skoncentrować się na tych zadaniach, które mam ustalone z trenerami i no wiem, że jeżeli je wykonam, to ja będę zadowolony i to da jakby dobry efekt w postaci miejsc.
Zastanawiam się, bo rozmawialiśmy po tej normalnej skoczni, ale czy gdzieś tam w tobie było trochę stresu przed tym konkursem takiego, że wiesz, ten sezon był jaki był, żebym się nie skompromitował, nie ośmieszył, żebym po prostu poskakał tak jak na Mistrza Świata przystało? Było coś takiego przed tym konkursem, czy nie?
Znaczy nie wiem, no tak w sumie no na tych treningach i w tej kwali, no <laughs> to była trochę, można powiedzieć, jakaś taka kompromitacja, ale tak jakby ja też na to tak nie patrzę, bo tak jakby ja bardziej patrzę na to, że tak jakby no przygotowuję się po prostu najlepiej jak potrafię, no i faktycznie no wiadomo, no czasem wyjdzie, czasem nie wyjdzie, no zazwyczaj wychodziło, chociaż ostatnio mało, ale tak no miałem bardziej motywację taką, że po prostu chciałem skoczyć swój po prostu najlepszy skok w tym momencie, no bo tak jakby to o to w tym chodzi, żeby tak jakby w zawodach już tak jakby nie myśleć, tylko po prostu pokazać, co się umie, co się wytrenowało w tych treningach, no i tak, no i taki miałem w sumie cel, żeby po prostu oddać swój taki najlepszy skok.
A czego ci zabrakło w okresie przygotowawczym całym, powiedzmy od początku wiosny, żeby tutaj skakać tak jak 2 czy 4 lata temu? Czy to jest tylko kwestia czasu i tej kontuzji, czy jeszcze więcej było problemów?
<laughs> No, znaczy, no, mi się wydaje trochę, że faktycznie czasu mi też brakło trochę, bo tak by strasznie, tak by, no rozbiło mnie to trochę, tak by nawet nie że rozbiło, tylko tak by trochę rozleniwiło i gdzieś ta kontuzja i tak by wyrzuciła mnie z rytmu, o. <laughs> I tak udawało mi się gdzieś tam wpadać znowu w ten rytm, ale jak tak by szybko z niego wypadałem. <laughs> Tak na przykład w Engelbergu, później po Engelbergu i tak by no faktycznie to był taki jeden z takich przykładów, chociażby nawet też w Wiśle, no bo w kwali było ten, na drugi dzień już było bez punktów i to tak nie miałem takiej stabilności po prostu, bo tak by potrafiłem dojść do dobrego poziomu w jeden dzień, a na drugi mi wszystko spadało tak jakby w drugą stronę i tak by nie byłem cały czas w tym rytmie, o i tak jakby w tym okresie, co faktycznie tą kontuzję miałem, no to wypadłem z tego i później tak jakby pracowałem, żeby dojść do tego faktycznie, ale później nagle mi znowu to wszystko uciekało i tak cały sezon, <laughs> można powiedzieć, z tym walczyłem. No a teraz trudno powiedzieć, no, <laughs> jak to jest z tym rytmem moim. Na pewno tak by gdzieś jeszcze mam motywację do tego, żeby w tym sezonie coś jeszcze poskakać i tak by takie niższe cele, ale żeby po prostu mieć trochę jeszcze z tego sezonu, także tak jeszcze taka motywacja jest. No a wiadomo, no później na przyszły mam nadzieję być już w tym.
Poczekaj, o przyszłym to jeszcze będziemy gadali po sezonie. Na razie to duża skocznia tutaj w Trondheim. Jaki to jest obiekt? Trudny, wymagający czy bez przesady?
Nie wiem. <laughs> Mnie nie było tutaj na zgrupowaniu też, także też w ogóle nie znam tych skoczni za bardzo. Tyle co w zeszłym roku miałem tu okazję skoczyć w sumie jedne zawody, no ale to też w sumie chyba dwa treningowe kwali, do drugiej serii się nie łapłem. Na tej małej chyba to samo było, tak naprawdę no nie były to wybitne w zeszłym roku, tu miałem taki trochę kryzys. Stara na pewno ta Granasen duża, no to była super skocznia, no. Ta nowa, no to tak mówię, no nie znam jej za dobrze, no ale tak z drugiej strony, no to jakby jak się dobrze skacze, to nie ma znaczenia, czy jaka skocznia, czy jest taka, czy taka, po prostu się skacze i tak jakby no tutaj też mam gdzieś tam w głowie to, co chcę zrobić i ja chcę zrobić, niż to, że to jest taka skocznia, a nie inna, nie? Także no No mam tam swój cel w głowie odnośnie skakania, przygotowania się i zrobienia tego. No ale wiadomo, wszystko po kolei.
A jak daleko jesteś od dobrze albo bardzo dobrze?
Znaczy no na tej małej było dobrze, no ale to było też tak by... To był ten jeden głównie skok, co faktycznie i tak to na wynikach nie pokazało, no bo na wynikach byłem 18, ale to był naprawdę taki mój skok, jaki bym chciał skakać. No przeliczyło mi później tak jak przeliczyło, tylko tak mówię, no jakby był niższy rozbieg, no też bym tyle skoczył, no tam tak by leciałem wysoko, po prostu spadłem i tyle, nie? Ale tak by no takie sytuacje też są, no trzeba po prostu je zaakceptować, ale tak by to był naprawdę fajny skok, no tylko to był jeden w sumie.
No to obydwa były przynajmniej takie, wiesz, dwa w drużynie, dwa indywidualnie. Tam kwali nie musisz przesadnie się starać, ale po prostu dobrego tygodnia.
No tak, no tylko że jeszcze mamy trening, nie? No to też trzeba po prostu w treningu poskakać, no bo tak by no tutaj nie ma miejsca <laughs> zapewnionego jak na tej małej, że sobie mogłem tam pozwolić na słabsze treningi, żeby coś tam spróbować czy coś. No ale to może i lepiej, no bo trzeba będzie po prostu od razu w treningach skakać to, co się umie i walczyć, żeby było jak najlepiej.